Cześć, cieszę się, że jesteś ze mną w kolejnym odcinku ZrozumiećSkórę. Jeśli podoba Ci się to, co robię, to tak jak zawsze proszę, zostaw komentarz i zasubskrybuj. Będzie mi bardzo miło i będę miała motywację do, dalszych, do dalszego nagrywania. Moda na kosmetyki naturalne kwitnie. To po prostu przeżywa swój, swoje oblężenie w tej chwili. Coraz częściej jednak słyszę od klientek, że dermatolodzy biją na alarm i przestrzegają przed tą grupą kosmetyków. Postanowiłam przeanalizować wszystkie za i przeciw i podzielić się z Tobą moimi spostrzeżeniami. No to zaczynamy. Przyszła moda na pielęgnację azjatycką, a za nią moda na sprawdzanie składów kosmetyków. W zasadzie to tak naprawdę <laughs> powiem Ci szczerze, że nie wiem, co było pierwsze, ale wydaje mi się, że ta kolejność, o której mówię, ma głębszy sens. I generalnie jako konsumentki wierzymy, że składniki naturalne są w pewnym sensie lepsze od tych chemicznych i, i to nas tak naprawdę ciągnie do zakupu. Niemiłym zaskoczeniem może być dla Ciebie fakt, że nie istnieją kosmetyki, które ustawowo byłyby zaliczane do naturalnych. Ta nazwa nie jest nigdzie zastrzeżona, więc każdy producent może na swoim opakowaniu nakleić du- duży napis naturalny albo naturalne i nie zagłębiać się w zasadzie w temat. Życie pokazuje, że producenci promują główny składnik w swoim produkcie. Na przykład weźmy cokolwiek na warsztat, wyciąg z lukrecji. Ale de facto oprócz niego kosmetyk nie posiada um, innego składnika pochodzenia naturalnego. Tak może się zdarzyć. E, co oczywiście nie przeszkadza opisywać e, opakowania zdaniami typu e, naturalne wyrównanie koloru albo wygładzenie kolorytu twarzy dzięki naturalnym składnikom. I oczywiście my się chętnie łapiemy na te chwyty. Chociaż produkcja kosmetyków odbywa się pod ścisłym nadzorem i według ustalonego prawa, które odgórnie narzuca określenie, określone stężenia składników aktywnych, to mimo wszystko kosmetyki naturalne mogą podrażniać skórę. Tak samo jak i inne kosmetyki, które są, nie są uznawane za naturalne. I dzieje się tak dlatego, że często radykalnie zmieniamy sposób pielęgnacji. Po tym, jak naczytamy się na przykład w internecie pozytywnych opinii o kosmetykach naturalnych. Ta, taka jest moja osobiste zdanie na ten temat, że, że dlatego te naturalne kosmetyki stają się takimi podrażniającymi albo zapychającymi składnikami.
Dotychczasowo, dotychczasowa być może taka źle prowadzona pielęgnacja właśnie może wpłynąć na uwrażliwienie się skóry, jej mocne wysuszenie i zaburzenia w funkcjonowaniu na przykład naczyń krwionośnych albo układu immunologicznego. I nakładanie na taką skórę kosmetyków naturalnych może wtedy właśnie się zakończyć podrażnieniem, zaskórnikami, trądzikiem albo jednym i drugim jednocześnie. Mamy tu szeroki wachlarz możliwości w zależności od tego, czy właśnie dobierze się dobrze kosmetyki naturalne do typu skóry. I dzieje się tak właśnie za sprawą składu tych kosmetyków naturalnych. Obecnie coraz więcej w takich kosmetykach napakowanych jest składników pochodzenia roślinnego, czyli na przykład wyciągów roślinnych, ekstraktów, a do nich dokładane są oleje. I często przez właśnie taki skład te kosmetyki po prostu obciążają skórę i doprowadzają do jej komedogenności, czyli zapychania się. I na nic tutaj tłumaczenia, że krem jest naturalny i z zasady powinien być przyjazny skórze. No nie ma czegoś takiego, absolutnie. To, że składnik jest naturalny albo że na opakowaniu mamy napisane dziewięćdziesiąt dziewięć procent składników pochodzenia naturalnego, to nie jest gwarancja na to, że ta skóra będzie idealnie gładka, że konsystencja się przyjmie. Absolutnie to, to, to jedno z drugim wcale nie musi być kompatybilne i iść w parze. Zastanawiającą jeszcze dla mnie kwestią stają się hydrolaty. Zapraszam Cię do odcinka o tym, w którym opowiadałam o hydrolatach, ale muszę Ci powiedzieć, że od tamtego czasu coraz więcej osób ma po nich podrażnienie. Od tamtego czasu, jak nagrałam ten odcinek, to coraz więcej spotykam się z takimi zgłoszeniami, opiniami, że kurczę, niektóre hydrolaty, takie jak na przykład różany czy z oczaru wirginijskiego, e, zaczynają podrażniać skóry, wywołując e, albo świąd, albo takie pieczenie, albo nieprzyjemne ściągnięcie, albo jakiś wyprysk, e, albo łuszczenie się skóry, zaczerwienienie. No, e, u każdego będzie to wyglądało inaczej. I tak zastanawiam się, czy to nie jest przypadkiem dlatego, że posiadają one niewielkie stężenia olejków eterycznych, a te, jak wiadomo, mogą mocno podrażniać skórę w stanie zapalnym lub skórę suchą. Więc jeżeli skóra nie jest jeszcze gotowa na pewien rodzaj hydrolatu, to może się tak właśnie zdarzyć, ale to nie zniechęcaj się, tylko po prostu zmień hydrolat na jakiś łagodniejszy. Generalnie rzecz ujmując, kosmetyki naturalne według mnie nie są ani dobre, ani złe. Nie, nie, nie mogę ich sklasyfikować do mm, jakiejś takiej kategorii i jednoznacznie powiedzieć, um, Czy, czy stosować te kosmetyki, czy ich nie stosować, czy unikać, bo po prostu dla niektórych typów cer, takich jak cery atopowe, ścieńczałe, takie mocno reaktywne, wrażliwe czy bardzo suche, odwodnione, to nie będą kosmetyki pierwszego wyboru. Lepiej sprawdzą się mm, emolienty u tych osób, gęstsze, odżywcze kremy. Mówi się, że emolienty przebadane dermatologicznie, ale kwestia badań dermatologicznych też jest sporna, ale mam nadzieję, że jak będziecie zainteresowani, to wtedy przygotuję dla Was odcinek o tych wszystkich badaniach dermatologicznych. Nie jestem przeciwnikiem kosmetyków naturalnych, wręcz przeciwnie, często towarzyszą mi one podczas zaleceń domowych dla klientek. Jednak bardzo ważne jest to, jakie składniki zawarte są w preparacie i czy na pewno tak duża ilość jest potrzebna skórze. Zazwyczaj one są właśnie napakowane różnymi składnikami o różnych stężeniach. My do tych stężeń też nie mamy wglądu, więc nie do końca wiemy, jak skóra zareaguje. Tak, taką przestrogą, jaką dla Ciebie mam na, na zakończenie tych moich przemyśleń, jest to, żebyś nigdy nie czytała obietnic producenta zawartych na opakowaniu lub na ulotce dołączonej do kosmetyku. I to się tyczy już nie tylko kosmetyków um, naturalnych, czy drogeryjnych, czy jakichś tam chemicznych, emoli-, emoliencyjny, emoliencyjnych. E, więc generalnie chodzi tu o, o każdy produkt, po który sięgasz. Zwykle nie mają one nic wspólnego z realnymi możliwościami tego preparatu i pozostawiają, tak naprawdę to pozostają tylko słowną papką taką marketingową i pobożnymi życzeniami producenta, że faktycznie wpłynie on w ten sposób, ten kosmetyk, na Twoją skórę. To wszystko na dziś. Dziękuję Ci, że wytrwałaś do końca. Zapraszam Cię do dyskusji na moją grupę Zdrowa Skóra na Facebooku i do zobaczenia w następnym odcinku w piątek.